Hej wszystkim, to Pyra w Korei. Pewnie jesteście zaskoczeni tym nietypowym, niespodziewanym filmikiem, ale chciałam tak od serca Wam coś powiedzieć. Porozmawiajmy o pieniądzach. O pieniądzach i dyskryminacji. Jak sami wiecie, na tym kanale chciałabym poruszać tematy ważne, tematy społeczne, tematy czasami kontrowersyjne, ale w sposób rzetelny, obiektywny, opierając się na źródłach. Niestety nie podoba się to YouTube'owi i bardzo często zdarza się tak, że filmy z serii Ciemna strona Korei czy tematy społeczne dostają demonetyzację, taki żółty znaczek. To oznacza, że reklamy na takich filmach się nie wyświetlają, a co za tym idzie, ja na tych filmach nie zarabiam. Ten kanał prowadzę od ponad 5 lat i praktycznie przez pierwsze 4,5 roku do 5 lat prawie że nie zarabiałam w ogóle i filmy udostępniałam po prostu dla Was, bo chciałam, żebyście zdobywali wiedzę. Jednak od jakiegoś czasu YouTube jest również moim źródłem zarobków i poświęcam swój wolny czas, żeby przekazywać Wam wiedzę, ale równocześnie, żeby na tym też zarabiać, ponieważ to jest tak jakby moja praca. Nie tak jakby, po prostu to jest moja praca. I niestety przez politykę YouTube'a, która stwierdza, że jakiś temat jest kontrowersyjny lub nie, nieważne jak obiektywnie go przedstawiam, ten film się oczywiście pojawi się jutro na kanale, ale będzie oczywiście zdemonetyzowany, wyłączę na nim kompletnie reklamy, bo to nie ma sensu. Odwoływałam się, dyskutowałam z YouTube'em i oni cały czas uważają, że łamię ich zasady, naruszam ich zasady, politykę, jeżeli chodzi o reklamy. Przy czym zauważyłam, że inna youtuberka zagraniczna zrobiła filmik na ten sam temat, wypowiadała się jeszcze bardziej kontrowersyjnie, używała <laughs> wszystkich tych słów i na jej filmiku są oczywiście reklamy, no na moim niestety okazało się, że nie może być. Na końcu tego filmiku, znaczy na końcu tego filmiku, który zobaczycie jutro o Kim Sono, a który na pewno Was interesuje, bo wielu z Was wyrażało takie zdanie, że chciałoby zobaczyć ten filmik, dlatego go przygotowywałam. Na końcu tego filmiku będę pytać, czy chcielibyście więcej filmików właśnie z tematów społecznych i powiem Wam szczerze, że bardzo mnie to demotywuje teraz, bo chciałabym robić tego typu filmiki, ale no ja poświęcam dużo czasu na to. Na sam filmik o Kim Sono poświęciłam ponad 2 tygodnie, tłumaczyłam dokładnie ze źródeł wszystkie wpisy, żebyście mieli jak najdokładniejszy obraz sytuacji, a mimo to cały ten mój czas poszedł tak jakby no, na marne. Dlatego tak bardzo jest ważne dla mnie Wasze wsparcie i bardzo Wam dziękuję, jeżeli wspieracie ten kanał. To jest możliwość. Wiem, że wielu z Was wspominało, że może otworzyłabym Patronite'a albo przeniosła się na inną platformę. Niestety nie ma innej platformy, która by pomagała zarabiać w taki sposób jak YouTube. Wspominaliście na przykład o podcastach. Podcasty, platformy podcastowe na tę chwilę nie pozwalają osobom spoza Ameryki Północnej, z tego co się orientuję, na zarabianie, także z tym też jest problem. Więc zostaję na YouTubie, zostaje tutaj wspieranie kanału. Jeżeli macie YouTube Premium, to oglądanie filmików, które są niemonetyzowany również pozwala mi zarabiać. W każdym razie, no najbardziej tutaj Wasze wsparcie. Oczywiście nie zmuszam do tego, filmiki nadal się będą pojawiać, ale jeżeli jesteście zainteresowani tym, co jest dodatkowo jeszcze dla osób wspierających, to wrzucę linka do playlisty z filmikami, które są tylko i wyłącznie dla osób wspierających. Osoby wspierające mają jeden dodatkowy filmik miesięcznie, który normalnie by się nie pojawił na kanale, także tutaj jest takie dodatkowe treści, ale oczywiście wszystkie te tematy ważne, społeczne są dla Was. Ja się zastanawiałam, co zrobić właśnie z tym filmem Kim Sono. Próbowałam tam wyciąć te najbardziej kontrowersyjne fragmenty, jednak okazało się, że to nic nie daje. Mimo wszystko już zostałam po prostu zaflagowana przez algorytm i no nie da rady. No po prostu <laughs> chciałam wyrazić tą moją frustrację. Bardzo Was przepraszam za ten filmik, że tutaj wylewam swoje żale, ale po prostu już mam tak bardzo dosyć, bo to był dla mnie ciężki filmik. Naprawdę bardzo ciężko mi się go robiło, żeby przedstawić go jak najbardziej obiektywnym świetle, jeszcze do tego dodać trochę kontekstu społecznego, żeby Wam wyjaśnić tę sprawę. I on już jest dostępny, można go sobie obejrzeć, jeżeli wspieracie kanał, także tu zapraszam, a jeżeli nie, to poczekajcie do jutra, będzie na kanale. I jednocześnie chciałam Wam podziękować za to, że jesteście wyrozumiali. Oczywiście czasami pojawiają się takie komentarze, że no youtuberzy to są nieroby, że żebramy o pieniądze, ale jakby tak pomyśleć o tym, ile czasu jest spędzane przez youtubera, który nie ma jakiegoś wielkiego zaplecza swojego teamu, zespołu, który by wszystko dla niego robił, tylko youtuber sam przygotowuje materiał, sam tłumaczy materiały, sam pisze scenariusz, sam nagrywa, sam montuje. To wiecie, to jest wolny czas, który się poświęca. No fajnie jest mieć z tego wynagrodzenie mimo wszystko monetarne. Nie chcę rezygnować z poważnych tematów, nie chcę rezygnować z ciemnej strony Korei, dlatego bardzo się cieszę, że często udaje mi się załatwić sponsorów na takie filmiki, plus jest wsparcie od Was, to bardzo pomaga. Ale jeżeli nie jesteście w stanie wesprzeć finansowo i Wam z tego powodu przykro, z tego powodu, co ja teraz tu mówię, to absolutnie się nie martwcie, bo ja również doceniam to na przykład, że komentujecie, że oglądacie, że szerujecie, czyli udostępniacie dany filmik dalej, bo to też pozwala mi zwiększyć zasięgi, dotrzeć do większej liczby osób i to na pewno pomaga. Jest mi smutno, bo powiedziałam, że troszeczkę chcę przystopować z vlogami, a vlogi są najmniej kontrowersyjne. Wiadomo, takie vlogi o niczym to dla YouTube'a są bezpieczne i można sobie na tym monetyzować, ale jeżeli chce się poruszyć jakiś poważniejszy temat społeczny, kontrowersyjny, polityczny na przykład, no to tu już YouTube nie za bardzo to lubi i tutaj jednak trzeba się cenzurować. Właśnie, i to jest chyba największy problem, jak bardzo trzeba się cenzurować, jak bardzo trzeba uważać już na poziomie pisania scenariusza, że Niestety możemy się liczyć z tym, że zostaniemy zdemonetyzowani za naszą pracę. To tyle, jeżeli chodzi o moje wyżalenie się. Przepraszam Was za to bardzo, ale po prostu już moja frustracja się wylewała i Twitter nie wystarczy, musiałam się podzielić też tutaj. To tyle w tym filmiku, więcej nie będę poruszać, zobaczycie sami w materiale o Kim Sono, który pojawi się jutro na kanale o 17:30 jak zwykle. Materiał ma ponad pół godziny, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba i ocencie sami, jak bardzo kontrowersyjny jest i jak bardzo ja jestem kontrowersyjna w swoich opiniach, bo to o to chyba poszło. Dziękuję Wam bardzo za wspieranie, za udostępnianie, za komentowanie, oglądanie. Jesteście super i za wysłuchanie moich żali również Wam dziękuję. Do zobaczenia jutro.